Władze Tarnobrzega mimo rosnących kosztów nie chcą zrezygnować z dofinansowania przyznanego w ramach Polskiego Ładu. Jesienią 2021 roku samorząd otrzymał ponad 35 milionów 600 tysięcy złotych na modernizację i przebudowę 14 dróg na terenie całego miasta. Wedle założeń wkład własny miał wynieść niespełna 2 miliony złotych. Rzeczywistość pokazała, że trzeba dołożyć niemal 15 razy więcej. Dofinansowanie pozyskano na wykonanie 7 dróg gminnych oraz 7 dróg powiatowych. Większość z nich znajduje się w centrum Tarnobrzega. Pozostałe to drogi na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Sytuacja na rynku budowlanym oraz rosnąca inflacja mocno zweryfikowały pierwotne plany.
Polski Ład podzieliliśmy na 5 zadań. Po pierwszym przetargu rozstrzygnęliśmy na plus jedno zadanie, konkretnie Marii Dąbrowskiej, Kazimierza Wielkiego, Zwierzyniecka, ulica Kwiatkowskiego. Pozostałe zadania po raz kolejny powtórzone zostały w przetargu. W drugim przetargu kolejne zadanie zostało zaakceptowane, ulica Kochanowskiego i Moniuszki. Trzy pozostałe w tej chwili rozpisujemy kolejny przetarg. Miało być 1,5 do 2 milionów wkładu własnego. Dzisiaj urosło to do około 30. Jest to potężny problem dla mnie, ale jestem zdeterminowany, żeby to zadanie zrobić.
Z tym problemem boryka się około połowa samorządów w Polsce. Znacznie lepiej radzą sobie mniejsze gminy. Widać to chociażby w Gorzycach czy Grębowie, gdzie koszty inwestycji są tylko nieco wyższe od tych, które prognozowano jesienią. Jak ten problem zostanie rozwiązany w Tarnobrzegu?
Takiego wsparcia finansowego Tarnobrzeg nie dostał jeszcze nigdy. W związku z tym, że 14 dróg czeka na remont, przebudowę, no trudno sobie wyobrazić, że oddamy 35 milionów nie robiąc ani jednej drogi. Dlatego będę robił wszystko, żeby udało nam się ten kolejny przetarg, trzeci, rozstrzygnąć i przeprowadzić roboty drogowe. Szukamy oczywiście ścieżki, szukamy takiej drogi, która pozwoli na jak najmniejsze zaangażowanie miasta, jeżeli chodzi o finanse, no ale bez jakiejś formy dodatkowego wsparcia Kredytu, pożyczki, obligacji najprawdopodobniej się nie obejdzie. To są zbyt duże środki, żeby miasto było w stanie wyasygnować 30 milionów tak nagle, biorąc pod uwagę jeszcze bieżące wydatki. A tutaj ceny rosną wszystkiego i to w zastraszającym tempie.
Wedle planów zmodernizowane mają zostać drogi gminne: Chemiczna, Siarkopolowa, Mechaniczna, Marczaka, Konfederacji Dzikowskiej, Tarnowskiego i Kochanowskiego oraz drogi powiatowe: Bema, Dąbrowskiej, Curie Skłodowskiej, Moniuszki, Zwierzyniecka, Kazimierza Wielkiego i Kwiatkowskiego.
Mam nadzieję, że to, o czym mówi się szerzej, że na poziomie rządu, zresztą ja też staram się rozmawiać o tym, że będzie możliwość zmniejszenia zakresu. Wtedy by, myślę, uratowało to wiele samorządów, bo nie tylko Tarnobrzeg jest w takiej sytuacji. Bardzo wiele samorządów jest właśnie w takim miejscu, że brakuje dużo więcej niż wydawało się na początku. A przypominam, przed nami jest drugi ład. Złożyliśmy również wnioski do piątego ładu. Czekamy na ład czwarty, który będzie prawdopodobnie dotyczył między innymi zabytków. To wszystko są koszty, to są wszystko pieniądze, które musi miasto również dołożyć jako wkład własny. Więc to jest potężne wyzwanie dla miasta, ale tak jak powiedziałem, ja jestem zdeterminowany, żeby robić te roboty drogowe, żeby przeprowadzić te remonty.
Jeśli pojawi się możliwość ograniczenia zakresu wykonywanych inwestycji, władze Tarnobrzega dopiero wtedy zdecydują, które z 14 wcześniej wymienionych dróg zostaną z tej listy zdjęte i zrealizowane w dalszej kolejności. Takie rozwiązanie pozwoliłoby na to, by wkład własny gminy był znacznie mniejszy niż pokazują przetargi.
Proszę sobie wyobrazić, na szali dzisiaj mamy kredyt albo oddanie pieniędzy. Przede mną jest ten dylemat. Część osób mówi: oddajmy pieniądze, a część mówi: weźmy kredyt albo zróbmy obligacje. Sfinansujemy te remonty. Ja muszę zdecydować. Więc dlatego przede mną jeszcze wiele rozmów, bo chciałbym te remonty zrobić w mieście i pokazać również, że dbamy o miasto i jego mieszkańców.